Dobry wieczór. Mamy 18 lipca, już 21:30. Akurat dziś dostałem pytanie pod ostatnim materiałem z wczoraj chyba, czy z dziś rana, o projektora. O zapytanie o projektora, z tym, że ja tak precyzyjnie akurat na to pytanie nie odpowiem, bo to było pytanie o typy projektorów, rodzaje projektorów. Jest kilka rodzajów projektorów. A co do tego też pytanie było, jaki wpływ obecne układy planetarne mają na projektorów. <clears throat> Może od początku. To jest bardzo rzadki typ emocjonalny, nieenergetyczny. Jedyny. Znaczy to też są rozbieżne doniesienia, bo to wiele źródeł. Kiedyś słyszałem wywiad, znaczy słyszałem, oglądałem audycję jednego z twórców tego systemu Human Design. On taką fajną miał ksywę. Rahur? Coś takiego. No, może się mylę. No, taki facet, no, trochę starszy ode mnie. Ich kilku było, oni się podzielili. To system wizjonerów. Bardzo skomplikowany, oparty na Wedach, na I Chingu przede wszystkim i na systemie czakr. Oni rozbudowali ten system czakr. Solar plexus na trzy podzielili. Śledziona, sam solar plexus, śledziona i chyba trzustka. Ale to mniejsza o to. Na trzy podzielili. Czyli dziewięć czakr, nie? No i projektor ma otwarte przede wszystkim, no jest kilka typów projektorów, bo spotkałem, znaczy widziałem czarty, robiłem czarty takim projektorom, którzy mieli otwarty sakral. Wszyscy projektorzy mają otwarty sakral. Niezdefiniowany sakral. To nie znaczy, że oni coś z płcią mają. Nie, nie, nie. Że poprzez sakral chłoną bazową energię ludzi. Jest kilka typów. No na przykład spotkałem się właśnie ten typ z zdefiniowaną podstawą. On, jak on się nazywał? Mniejsza o to. Ale jest kilka, naprawdę. Projektor projektorowi nierówny. Ja mogę wam powiedzieć takie ogólne cechy, bo kilku projektorów spotkałem w życiu. Też miałem z nimi takie, no, Bliższe to wieloznaczne słowo, no, dłuższe, koleżeńskie czy przyjacielskie relacje. Ale zostaniemy przy typach. No ja na przykład <laughs> mam szczęście albo nieszczęście, bo ja mam, to wszystko jest, typy projektorów dzielą się w zależności od inner authority, czyli wewnętrzne władztwo, wewnętrzna władza. Ja mam na przykład self-projected, czyli samoprojektujący się. Czyli mogę sobie stworzyć swoje piekło i czasami to się zdarza, że się wkręcę w coś. 2 lata mijają, ja dziurę w życiorysie mam. No przesadzam oczywiście, ale coś se wkręciłem, bach, poszło. Self-projected. Aż się kapnę i zaczynam sobie projektować coś innego i wychodzę z tego. Poznałem też emocjonalny typ. To chyba jest ten właśnie z zdefiniowaną podstawą, czyli on ma większą odporność na stres, bo podstawa to jest odporność na stres, zdefiniowana podstawa, czakra podstawy. I też spotkałem solar plexus, no bo jednak tutaj kluczem jest sakrum, czyli czakra, no sakrum seksualna, niezdefiniowana. I to powoduje, że projektor jest chłonny na energię, bazową energię ludzi. O Jezu, to jest długi temat. Bardzo długi. Przede wszystkim ważna jest aura. Projektor ma zupełnie typ inny aury niż manifestor, generator i manifestujący generator. On ma aurę ruchomą, penetrującą. Może się dostroić do dowolnego obiektu, dowolnej osoby, dowolnej sytuacji i projektować tą aurę na dowolne odległości. Odległość nie ma znaczenia. Ważny jest koloryt energetyczny danej sytuacji. Jak się na tym skoncentrujesz, to jesteś tym. Ta aura. I to też jest wydatek energii, dlatego projektorzy, no, według Rahuru, twórcy, jednego z twórców, Rahuru, tak, kałyczka, nie pamiętam dokładnie, to nie ma znaczenia. To jest duży wydatek energetyczny, właśnie ta ruchoma aura, że nagle już nie jesteś w sobie, ale jesteś tam gdzieś. I rozpoznajesz daną osobę, czy dany temat, czy dane zjawisko, czy dana sytuację z przyszłości.
Przede wszystkim to jest najtrudniejszy typ z tego, co zauważyłem, też po obserwacjach ludzi, których znałem, projektorów. To jest 20% społeczeństwa, to jest, wydaje się sporo, ale to jest co piąty człowiek, czyli co dziesiąty facet, co dziesiąta kobieta. No to jest bardzo mało. No, zupełnie inne mamy relacje z kobietami na innych zasadach, a na innych zasadach z facetami, tak? Przynajmniej z mojego punktu widzenia to są trochę inne reguły gry, inne sposoby wchodzenia w interakcje, nawet zawodowe czy biznesowe. Także to jest co dziesiąty facet, co dziesiąta kobieta. I jeszcze jest kilka ich rodzajów. A, właśnie co do autorytetu. Spotkałem ostatnio, poznałem w sensie, robiłem chart projektora, który nie miał żadnego autorytetu wewnętrznego i w dodatku miał wszystkie czakry białe, czyli niezdefiniowane, oprócz głowy. Taka bardzo wrażliwa, prawie reflektor. Reflektor to jest taki typ 1%, bardzo wrażliwi, na pograniczu autu ze społeczeństwa, po prostu chłoną wszystko i odchorowują to. Bardzo trudne życie. No ale to jest 1% tylko. Michael Jackson był reflektorem, on śpiewał dla milionów i miliony go kochały, bo on ich wyczuwał. Po czym znosili go ze sceny i tydzień spał. No i uzależnił się od leków. No i tam zmarł. Właśnie z powodu tych leków. Trudny temat. No przede wszystkim główną cechą projektora jest to, że on raz, że ma tą mobilną aurę penetrującą, czyli na przykład w takich sytuacjach społecznych typu autobus, poczekalnia gdzieś. Niektórzy ludzie bronią się przed tym. Na przykład patrzysz na kogoś i coś cię w nim zaciekawi i wchodzisz w niego instynktownie, z ciekawości. Lub wyczuwasz w nim jakąś potrzebę. To też projektor musi się bardzo cenzurować, żeby nie inicjować w żaden sposób kontaktów. On musi czekać na zaproszenie. To jest podstawowa rzecz, której trudno się nauczyć, bo dopóki się tego nie nauczysz, to będziesz zawsze frustrowany. Ja się tego wiele lat uczyłem. Do tego stopnia, że ja kiedyś prowadziłem spory interes, miałem dzieci na utrzymaniu, pracowników, firmę, no i musiałem wykonywać telefony do klientów, ale zawsze to się kończyło No, pewnego typu zbyciem, bo projektor ma potężną energię i nie każdy generator jest gotów na kontakt z tą energią. Czyli tak jakby on bardziej musi sam wyjść. I przez 20 parę lat prowadzenia interesu nauczyłem się, że nie ma co dzwonić. Robiłem pakiety próbek, no bo to akurat sprzedawałem dzianiny. Pakiety nowych kolekcji, nowych próbek, cennik, oferta i wysyłałem. Jak chcieli, sami dzwonili, wtedy szło. Czyli działasz na zaproszenie. I teraz mówiliśmy o penetrującej aurze i to, co towarzyszy penetrującej aurze, to jest coś, o czym projektor nie wie. Bo projektor to jest alien, obcy. To nie są ludzie. Są w ciałach ludzi. Ale ich cel bycia tu jest do... Kotek coś tam broi. <laughs> Ich cel bycia tu jest do przemiany jednego generatora w jednym czasie. Czyli przychodzi generator, bo czuje, że ja coś mam dla niego. Oczywiście ja nic dla niego nie mam, bo to, co ja mam dla niego, to się otwiera w momencie, jak on mi zada pytanie. I mi się otwiera. Ta aura wchodzi i widzi. Ja mam masę. To jeszcze z młodych czasów, z młodości, ze studiów, z liceum. Spotykam kogoś, oni mnie Filip nazywali, <laughs> cały Filip. Ty, Filip, kiedyś żeśmy na browarze byli, ja cię o coś spytałem, ty mi coś powiedziałeś, stary, ja poszedłem za tym życie tak. Ustawiałem. Skąd ty to wiedziałeś? Nie wiem, no tak przyszło mi. To są te anteny właśnie. Projektor ma pewnego typu anteny, o których nawet nie wie. Bo on nie ma tej wiedzy o tym generatorze, o tym, o tym. To mu się otwiera dzięki tej mobilnej aurze, że on wchodzi w niego i anteny nagle i on wie o nim wszystko. I mówi jego językiem, w jego tonusie emocjonalnym i jakby wydobywa z niego to, czego on jest nieświadom lub szuka, ale nie wie. Ale to jest bardzo delikatne. Projektorzy są bardzo delikatni. A spróbuj, a co byś powiedział? Spróbuj tak. A lubisz na przykład to? No lubię. No to spróbuj. Rozpoznaj to. Może to jest dla ciebie. Tego typu intuicyjne, czysto intuicyjne wglądy i tu nie ma żadnych reguł, bo to się pojawia w kontakcie z człowiekiem. I tu jest pewien problem dla projektora, bo on w pewien sposób nasiąka poprzez tą niezdefiniowane sakrum, czyli centrum seksualne, niezdefiniowane.
Czyli każdą definicję przyjmie. To jest tak trochę, ale żebym nie odbiegał, bo to jest tyle wątków. On w kontakcie z generatorem nasiąka jego energią, właśnie dzięki tej mobilnej aurze, dzięki temu, że te anteny pozwalają mu tak jakby być tym człowiekiem przez moment, wejść w jego świat i pokazać mu rzeczy, których on o sobie jeszcze nie wie. To on, projektor nasiąka tym i musi potem odespać. I to jest problem. Projektorzy mają problem z zasypianiem. To jest bardzo poważny problem. Bardzo poważny. Kręcisz się, wiesz, obracasz się. Po prostu za dużo jest przebodźcowanie, nie? Za dużo. Nawet jeżeli nie masz kontaktu z ludźmi, to informacje tak spływają. Same z siebie. Otwierają się. No, trudny los. Generalnie w praktyce społecznej to jest tak, że projektorzy, wiedza o human design jest powiedzmy od kilkunastu lat, ale jest bardzo, zaczyna być w miarę popularna, ale w niektórych środowiskach, ale tak w świadomości społecznej, jak porównasz astrologię, no już gazetowa to zapomnij, ale powiedzmy taką nawet średnio zaawansowaną, że ktoś zamówił horoskop tam za parę stów i coś mu tam ktoś powiedział, on już coś wie. To na tym poziomie human design jeszcze nie istnieje. Czyli wielu, wielu projektorów żyje wśród generatorów w danym środowisku zawodowym, rodzinnym i on nie wie, że jest projektorem. I żyje według schematu generatora. Generator, jak sama nazwa wskazuje, już nie mówiąc o manifestującym generatorze, generator ma swój silnik. On wstaje rano i wie, co ma robić. I robi to, co chce. Robi, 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 robi do wieczora. Wieczorem ma satysfakcję, że robił to, co chciał, to, co lubił i zasypia, zanim głowa mu dotknie poduszki. Po prostu zasypia. W czystym sumieniu, że robił to, co lubił. To są czynownicy. No zostawmy manifestujących generatorów, bo to jest tak jakby dwa silniki. Więcej chaosu, więcej energii, więcej rozproszenia, więcej konfliktów, konfliktowości. I teraz wracając do tematu projektorów, którzy nieświadomie żyją życiem generatorów, czyli naśladują ich, no trzeba coś robić, no trzeba posprzątać, umyć samochód, iść do roboty, zarobić, drugi etat wziąć, więcej zarobić, no bo wszyscy tak żyją. A w niedzielę to trzeba kopać działkę, trawnik kosić, nie wiem co jeszcze. Jeżeli oni tak żyją, to nie dożywają do 50. 44, 45.
Po prostu to nie jest ich energia. Kiedyś widziałem taki film anglojęzyczny właśnie o projektorach. Sporo ich widziałem, ale mniejsza o to. Zacytuję. I tam taki jeden projektor Amerykanin mówi: zrelaksuj się. To nie jest twoja planeta. Ty jesteś tu gościem. Jak cię rozpoznają, to przyjdą, zadadzą pytanie. Jak cię nie rozpoznają, olej to. Ty jesteś tu gościem. To nie są twoje reguły gry. Ty masz relaksować się, odpocząć, nie działać. To jest właśnie istota typu nieenergetycznego. Nie działać, co jest bardzo trudne dla projektorów, bo wielu takich znałem, czy wszystkich, których znałem, to oni jednak żyli trybem generatora, nie? Takim też zgorzknieniu, bo istotą projektora jest być rozpoznanym. To znaczy być uznanym jako projektor, że zasada jest taka, że projektor nie ma nic. Sam w sobie nie ma nic. On ma odpoczywać, relaksować się, zbierać siły, zdrzemnąć się, jak ma ochotę. Najlepiej nic nie robić. To jest naturalny, najzdrowszy stan dla projektora. Natomiast kiedy przychodzi generator z zapytaniem, czyli tak jakby zaprasza go do interakcji, to on się otwiera i jest gejzer energii. I on ma kilkakrotnie więcej energii niż generator w krótkim czasie. Ale w krótkim czasie. Mi się wielokrotnie zdarzało, jeszcze jak dużo młodszy byłem, miałem pracowników, no firmę. Przyjechał tir z towarem po godzinach. Wszyscy już poszli do domu. No nie zawrócisz ich, bo pociągi podmiejskie, autobusy, obiady, zakupy. No i sam musiałem tego tira <laughs> wielokrotnie rozładować. I wierzcie mi, zajmowało mi to tyle czasu, ile powiedzmy 5 ludziom w godzinach pracy. Powiedzmy, im to zajmowało 4 godziny, mi to też zajmowało 4 godziny. Rozładowałem tira, podpisałem papiery, czy tam zapłaciłem, wszystko jedno. I padałem po prostu. Projektor ma potężną zdolność mobilizacji energii, dużo większą niż generator, bo generator jedzie jakby na jednym biegu. Na przykład ten generator jeździ na dwójce. Wstaje, dwójka już wrzucona, bo on ma zawsze dwójkę. No i tam takie i takie prędkości rozwija. Inny jeździ na jedynce, no to rozwija takie. Inny jeździ na trójce. No on, to jest generator, on ma stały swój rytm.
energetyczny. No z trójki też się da ruszyć, tak? Na upartego. Sprzęgło długo nie wytrzyma, ale najwyżej wymienisz sprzęgło. No to jest możliwe. Natomiast projektor ma do dyspozycji wszystkie biegi. No. Może jechać na jedynce, dwójce, trójce, czwórce, piątce. W zależności od sytuacji. No chyba będę musiał dograć, bo jednak późno jest, trochę zmęczony jestem. No już wiele tematów. No to, że nie może zasnąć, że musi odparowywać każdy kontakt z ludźmi. W kontakcie z człowiekiem staje się tym drugim człowiekiem, co nie zawsze jest przyjemne, bo ludzie jednak mają, z moich obserwacji, przy mojej projektorskiej, wiesz, wrażliwości na to, no mają dużo lęku w sobie, złości. Także tutaj nie ma, droga pani, nie pamiętam jak pani ma na imię, tu planety nie, tak samo działają na każdego innego człowieka. Może projektor być bardziej wrażliwy, jeżeli się uwrażliwi, nauczy się przez obserwacje wieloletnie, jak pewne konfiguracje planet działają na niego i na innych, bo to widać po innych ludziach, to on to może rozpoznać w sobie, jeżeli się nauczy, ale być może się nie nauczy, no to po prostu tu się czuje rozdrażniony, tu się czuje trochę taki nie w sosie, tu się czuje optymistyczny. Nie wiąże tego z Wenus, czy z Jowiszem, czy z Marsem, czy z Saturnem. Także to tutaj nie ma reguł. No grunt, że krótko żyją, jeżeli nie żyją w swoim stylu, w swoim bierności, to jest podstawowa aktywność projektora, to jest brak aktywności, bierność, receptywność. Dzięki temu on jest gotowy na przyjęcie, na otwarcie się na danego generatora, który ma do niego pytania. Ja zawsze miałem od dzieciństwa. Na przystankach mnie zaczepiali. W pociągu mi się zwierzali. O Jezu. Oni wyczuwają to. Nie wszyscy, tam, jednostki. Coś takiego jest, że wyczuwają to. Ja zawsze, jeszcze jak byłem młodszy, to tak byłem w szoku. Dlaczego mi opowiada całe swoje życie? Pierwszy raz mnie w życiu widziałem, mam, nie wiem, 18 czy 20 lat. No co ja mam wiedzieć o życiu? A dużo starszy człowiek opowiada. A potem to już się przyzwyczaiłem.
Trudny typ, bo po prostu dostrajasz się do... To jest najtrudniejsze, dostrajasz się do danego generatora. On nawet nie musi działać na zaproszenie, to może być zwykły klient, sąsiad, kolega. To może nie być związane z talentami projektora, że on coś wie o nim. To mogą być zwykłe takie kontakty, powiedzmy, zawodowe. Ale ty jednak nasiąkasz tym jego materiałem i zostajesz z tym materiałem. I musisz odespać. A zasnąć wcale nie jest tak łatwo. To jest, no, coś za coś. No. W każdym razie to są aliens, obcy, nie mają z ludzkim światem nic wspólnego. Oni są tu dla generatorów, a to jest planeta generatorów i manifestujących generatorów, czyli generalnie generatorów. 70% ludzi wie, co chce, lubi robić to, co robią, wiedzą, co chcą robić i nie będą robić tego, co nie chcą robić. Oni wiedzą, co lubią, wiedzą, co chcą. No nic. Coś czuję, że jeszcze będę musiał dograć. Jakbyście mi pomogli, jakieś pytania, bo chyba się z motyką na słońce poważyłem. Za późno po prostu jest. Miłej nocy życzę.